Jarosław to jest człowiek, który ratuje Polskę. Było czytać, Andrzej Duda nas uratować może, a to reszta to jest...
A może pan powiedzieć, w jaki sposób Andrzej Duda może uratować Polskę?
Bo we wszystkim jest dla Polski.
No ale w jaki sposób konkretnie?
Dba o nas, żebyśmy mieli jak najlepiej w kraju, żeby był przekop Mierzei Wiślanej, żebyśmy mieli port lotniczy rozwinięty, a nie tak jak...
A był pan zadowolony, jak na 2 miesiące było targowisko zamknięte?
No pewnie, że tak, przecież inaczej byśmy zachorowali, by tak było jak w Anglii, jak w Brazylii.
A wie pan, że w tym tygodniu był rekord zachorowań w Polsce, a mamy wszystko otwarte?
A czego pan bez maski chodzi?
A pan?
Chodzicie w grupie, bo jako przemysłowiec nie muszę.
A pan dlaczego? Ja też jestem w pracy, proszę pana.
No, ale pan jest w grupie, a ja jestem, mam 2 metry jeden od drugiego, a wy chodzicie razem, nie przestrzegacie.
No teraz stoi tu pan...
2 metry jest. Jest pan w masce, bo jest blisko pani, a pan prowadzi transmisję.
Oczywiście. A dlaczego Kaczyński na miesięcznicy smoleńskiej nie zachował 2 metrów?
Taki człowiek jak Kaczyński, taka sytuacja, jak mu wysadzili brata w Smoleńsku i w Katyniu, no, w rocznicy Katynia. Zabili mu najbliższych, bratową, brata. Samolot się rozleciał na 60 tysięcy kawałków. Wie pan, no i za to nikt nie odpowiada, no także myślę, że powinniście może bardziej w tym kierunku iść.
Dobrze.
Kocham prezydenta Dudę i Morawieckiego! A wie pan co?
Każdy...
Mój wujek to walczył pod Monte Cassino i zdobyli, kurwa, ten klasztor benedyktynów. A naszym hymnem to powinna być nota. Nie rzuć w ziemi, skąd nasz ród, nie damy bo...
Ale zgadza się pani, że Polska powinna być dla wszystkich.
Nie, dla Polaków.
Dla Polaków. Czyli dla mnie i dla pani.
A po co?
No właśnie.
Ja się
Dzięki. Szanowni Państwo.
pierdolę się tylko
Szanowni Państwo. I dlatego Polska powinna być dla wszystkich. Dlatego...
Naszym prezydentem jest Duda, a premierem Morawiecki. A wiesz co? Moja chrzestna, państwo posłuchajcie, ja się nie boję. Moja teściowa jest chrzestną Leszka Millera, tego łobuza z Żyrardowa. No i co? A ja kocham Adrian. Czerwone maki paną.
Dziękuję. Dobra, pan teraz pani pozwoli dalej mówić.
Bandera. Wiesz, kto to był Bandera? No.
Jest opozycja i są rządzący, nie? Wiadomo. A opozycja pani da, jak będzie rządziła, jak będzie partią rządzącą? Na pewno pani nie da. Tylko da sobie, swoim.
Platforma to wszystko zabierała emerytom.
Wszystkie zabrali.
Co się dało, to zabrała. Nawet i dla dzieci rodzinne też oni poodbierali. A teraz my wiemy, że żyjemy.
Wreszcie mamy prawdziwą polską telewizję. Niech tak będzie dalej.
Teraz praca szuka robotnika, a przedtem bezrobocie maksymalne.
Tak jak dobrze się teraz mamy, to żeśmy się jeszcze nie mieli.
Nasze dzieci coś mają, pieniądze się na to znalazły, za PO, nic nie było, wszystko było pochowane. Ja jestem za panem Andrzejem Dudą. Bynajmniej nasze dzieci mają przyszłość.
Ja uważam, że nawet włączenie tej muzyki disco polo to jest wielkim sukcesem.
Super, tak nie było w życiu jak teraz.
Super. Nie było i nie będzie.
I nie będzie.
Ja przeżył i komunę, wszystko nie mogę powiedzieć wtedy. Tak.
Takiego prezydenta to nie będzie.
Tak, i pieniądze.
Nie będzie takiego prezydenta jak teraz jest.
Polska podniosła prestiż, nie mamy żadnego deficytu budżetowego, bardzo dobrze rządzą. Rodzina priorytetem, odbudował prestiż państwa polskiego.
Pozycję w Unii Europejskiej mamy...
Jaka Unia? Panie, daj pan spokój, co pan dzieci z nas robisz, co my nie wiemy, co w tej Unii się wyprawia. A poza tym uważam, że Trzaskowski powinien zrobić test na narkotyki razem z Nitrasem. Bo wygląda jak menel.
Jak pani odbiera te ataki prezydenta Dudy na społeczność LGBT w Polsce?
To nie było nigdy normalności, a on jest za normalnością, także to dlatego, stąd wynika, prawda? To nigdy nie było normalne, nie jest, no i nie wiem, oby nie zostało. Nie, nie, to niekoniecznie. Akurat, no to trudno się mówi, nie dla wszystkich jednak. Dla takich związków to nie.
Na górze zapisane, że, nie wolno, na górze.
tak, Nasz prezydent liczy się z Bogiem, z ludźmi i dlatego jest przeciwny temu.
No 500+, no wyprawki szkolne i teraz jeszcze te, no, na wakacje, na wczasy, czyli wszystko wspiera, pomaga.
Przekazuję pytanie dalej.
Ja też między innymi tutaj podzielam zdanie, jestem młodą mamą, spodziewam się czwartego dziecka, także tutaj dla mnie też pan prezydent jak najbardziej wspiera rodziny, wspomaga właśnie wyprawkę, 500+ dokładnie i lepiej jest mieć niż nie mieć, prawda?
Tak, żeby Rafalala uczyła onanizować.
Pan swoje
My jesteśmy stąd miejscowi i chcemy Dudę, nie pana Trzaskowskiego, który
To jest nasze święto.
Wykąp się, bo to śmierdzi.
Moje zdanie jest takie, że jeżeli by rządził nasz prezydent Andrzej Duda, to Polska może się stać ale mocarstwem, silnym mocarstwem.
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
No przeciw przegonił LGBT, no a co?
Przegonił skutecznie. A ja przyszedłem tutaj, bo popieram pana prezydenta Andrzeja Dudę. Proszę bardzo, mam nawet koszulkę. Jak mogę, to uczestniczę. Zresztą chcę powiedzieć, że miałem przyjemność rozmawiać z nim 7 lat temu w Krakowie. Jak prezydentem nie był, mam z nim zdjęcie.
Najlepszym prezydentem do tej pory, jaki mógł być. Proszę panią, i nic więcej dodać, a nic ująć. Proszę panią, kto inaczej będzie głosował lub wybierał, to jest w dużym błędzie.
Że dopuścił wrocławski prezydent po to, żeby w jednym miejscu, tu gdzie akurat występuje nasz prezydent Duda, zrzeszyły się inne ze wszystkich stron otaczające go nieprzychylne dla niego organizacje. To jest skandaliczne, to jest skandaliczne.
Oczywiście na zgromadzenie, na wiec wyborczy Andrzeja Dudy jest to jedyny kandydat, który współpracuje z rządem, współpracuje podpisuje wszystkie dobre ustawy, które wspierają przedsiębiorstwo, rodziny wspierają.
W dupie byłeś, gówno widziałeś! W dupie byłeś, gówno widziałeś! W dupie byłeś, gówno widziałeś!
Już! Nie pchaj stąd!
Bo
Tu jest, o!
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Kancelarzej w Polsce, a ty jeździsz po kraju i rozprzestrzeniasz zarazę.
13 emeryturę! Kurwa, wego ci zjebie to kurwa, jeszcze szlak trafi. Jeszcze dali swoje pieniądze! Kurwa, debile jedne!
Używanie słów. Wie pan, o czym ja rozmawiam?
A wie pan, co to znaczy?
mówię, Wie pan, kurwa, wie pan, mówię, wie pan, co, o czym mówię? Wie pan, o czym ja mówię?
Co to za agresja? Co to za agresja?
Ja wie pan, o czym mówię?
A jak Ale co pan chce mnie uderzyć?
Żyć albo nie żyć. Dostaniesz w dziuba i tyle.
Co pan chce zrobić?
No. Smyk jest pan, cholera. Nic dla pana człowiek nie znaczy.
Czy pan jest pod wpływem jakichś leków?
A tu smyk będzie tutaj zarzucał coś.
Dobrze, niech się pan nie irytuje tak.
Cholera jasna, bo to jest, nie jest wiele takich ludzi. Pan by się wstydził tego zrobić.
Proszę się uspokoić.
By się wstydził pan zrobić, pomóc drugiemu człowiekowi. Pan jest tylko od tego, żeby pan zaszkodził człowiekowi. Nie, spokojnie, spokojnie. Tu nie żaden dziennikarz, tu nie żaden dziennikarz będzie naszą wsią rządził. Nie żaden dziennikarz.
Ale co pan robi? Dlaczego pan mnie popchnął? Ale przecież mamy wszystko nagrane na kamerze. Co pan robi?
Ja jestem za PiS-em. Prawo i Sprawiedliwość.
Dlaczego?
Dlatego, że to jest religijna partia, ogromnie religijna partia jest, wie pan. Ogromnie religijna partia i uczciwa partia.
A konstytucję łamią.
Jaką konstytucję? Proszę pana, 260 miliardów złotych, jak PO okradło, zniszczyło, to gdzie są, a tamto konstytucja?
Sądy niszczą.
Kto niszczy sądy?
PiS.
Jakie sądy niszczą? Proszę pana, koło mnie ktoś nielegalnie postawił myjnię i ja muszę ile walczyć nad tą myjnią. TVN to jest nie polska telewizja, to jest TVN to jest niemiecka telewizja, proszę pana.
Amerykańska.
Amerykańska. A w Ameryce kto rządzi Ameryką?
Amerykanie.
Kto rządzi światem, proszę pana? Kto ma największe pieniądze na świecie? Żydzi. Komuna nie była zła całkowicie, ogólnie. Nie była całkowicie zła. Jestem patriotą Polakiem i nigdy nie zrezygnuję z PiSu. Dlatego, że to są religijni, proszę pana.
A co się w pana życiu zmieniło, jak PiS przyszedł do władzy? Jest lepiej?
Lepiej jest.
A co jest lepiej?
500+ jest dla dzieci, dla ubogich ludzi trochę się zmieniło, bo dla ubogich ludzi jest więcej pieniędzy, wie pan. Dla ubogich, biednych ludzi jest więcej pieniążków. To się zmieniło. To 500+ to jest...
I co jeszcze?
Nie wiem, wie pan, tak do końca, ja tak nie mogę sobie... No dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy, tylko nie mogę sobie w tym momencie przypomnieć.
Czyli Jarosław przyszedł i zrobił porządek.
Jak najbardziej.
To skurwysyn jebany Trzaskowski u mnie na starych budach wypierdalać!
Jakim prawem?
Do Warszawy.
Proszę pana.
Słucham.
Co robi? Jezus Maria, człowieku.
Słucham.
Tak, nagrywaj to. Co pan w ogóle...
Wypierdalaj z tym Trzaskowskim. Jeszcze raz niech tylko zobaczę. Zobaczę. Ale nie Trzaskowski, nie złodziej pierdolony.
Tak?
Dzieci będziesz pedaliła? Dzieci będziesz pedaliła?
Ale o czym pan mówi?
O czym ja mówię?
Tak.
O tym mówię, że twoje dzieci będą pedały.
Dlaczego niby? A nawet jeżeli to co się stanie? Znaczy, że takie się urodziły.
No to wypierdala stąd.
Aha.
To się spali!
Proszę pana, to jest mój dom! To jest koniec, to jest policja! Nie! Proszę pana! Proszę. To jest mój dom.
To dzwoń!
To jest... Dziewczyny, dzwońcie 112. Budy 20, Budy stare 21.
Na 112?
Tak. 112.
Ty kurwo jebana, będziesz miała Trzaskowskiego.